Apostołowie prosili Pana, dodaj nam wiary. Pan rzekł, gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie, wyrwij się z korzeniami i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna. Kto z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy on wróci z pola, pójdź zaraz i siądź do stołu? Czy nie powie mu raczej, przygotuj mi wieczerzę, przepasz się i usługuj mi, aż zjem i napiję się, a potem ty będziesz jadł i pił? Czy okazuje się wdzięczność słudze za to, że wykonał to, co mu polecono? Tak i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono, mówcie, słudzy nieużyteczni jesteśmy. Wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Usłyszeliśmy dzisiaj w czytaniu z księgi proroka Habakuka, sprawiedliwy z wiary żyć będzie. To określa całe chrześcijaństwo, bo wiara to nie teoria, to nie emocja, ale pokorne zaufanie drogom Pana, także wtedy, gdy Jego drogi są zupełnie inne niż moje drogi, niż moje plany, niż moje marzenia. Wiele razy tak mamy w życiu, że idziemy drogą życia i jest trudniej, inaczej to sobie wyobrażaliśmy. Nie żyjesz dlatego, że masz wszystko poukładane. Żyjesz, bo ufasz temu, który ciebie prowadzi nawet przez dolinę cienia. To jest postawa człowieka wierzącego. Ten, kto ufa Bogu nawet wtedy, gdy nie rozumie świata, przetrwa. Nie ten, który ma siłę, władzę, ale ten, kto wierzy. Wiara ratuje życie. Szczególnie w, w chwilach, gdy pytamy, po co to wszystko? Wiele razy stajemy pod ścianą, pytamy, po co to wszystko? W moim życiu, w mojej wierze, w powołaniu.
To.
Po co to wszystko? I wtedy wiara pozwala nam przejść przez tą ciemność, iść dalej. Sprawiedliwy będzie żył z wiary. Sprawiedliwy to nie ktoś bezbłędny, Ale to ten, kto jest we właściwej relacji z Panem Bogiem. To ten, kto ufa, a nie kalkuluje, co ja z tego będę miał, że ja przy Bogu jestem. Czy to mi się opłaci? Sprawiedliwy z wiary żyć będzie. To nie ten, kto nigdy nie upada, ale ten, kto po upadku powstaje, bo ufa Bogu. To nie ten, kto wszystko rozumie, ale ten, kto trzyma się Boga, nawet gdy więcej nie rozumie w swoim życiu. To nie ten, kto nie ma wątpliwości, ale to ten, kto ze swoimi wątpliwościami przychodzi do Boga, a nie od Niego ucieka. Żyć z wiary to znaczy żyć w oparciu o Boga, nie o siebie. Jezus w Ewangelii też mówi dzisiaj o gorącej, żywej wierze, ale zanim jest dzisiejszy fragment Ewangelii, Jezus mówił uczniom o przebaczeniu, że jeżeli zawini brat przeciwko nam siedem razy, a nawet siedemdziesiąt siedem razy, to mu przebacz. I uczniowie, kiedy posłuchali tego, byli przerażeni. To brzmi jak niemożliwe, dlatego reagują bardzo po ludzku. Mówią: Panie, przymnóż nam wiary, żeby to się dało, bo my tak nie potrafimy sami z siebie. To jest dobra reakcja. To jest modlitwa ludzi, którzy chcą iść za Jezusem, ale wiedzą, że po ludzku sami nie potrafią. Panie, przymnóż mi wiary. To jest modlitwa człowieka, który mówi: Panie, ja chcę, ale nie umiem. Zaradź mojemu niedowiarstwu. Wiara to jest pokorna ufność w moc Boga, że Bóg może o wiele więcej niż ja. I Jezus mówi im, że nie potrzeba wcale więcej wiary. Nie chodzi o ilość. Wystarczy to, co masz, tylko chodzi o zaufanie. Gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy. Ziarno gorczycy to jest coś bardzo maleńkiego, ale ma w sobie ogromną dynamikę rozwoju. Z maleńkiego ziarenka wyrasta ogromny krzew, drzewo prawie.
To jest coś niezwykłego. Jezus chce nam pokazać, że to ilustruje obraz życia duchowego. Obyśmy my duchowo mieli taką dynamikę, żeby nasze życie duchowe nie było bierne, ospałe, takie zatrzymane, że ja tak do końca to nie wiem, czy ja przy tym Panu Bogu jestem, czy chcę przy Nim trwać. Niech to życie się jakoś przydarza. Co robić, aby ono było dynamiczne i kiedy jest takie mocne? Na przykład, kiedy zasłuchamy się w Ewangelię, ona nas dotyka, zaprasza nas do czegoś. Mówi nam w sercu, zrób to, pogódź się, przebacz, odpuść, zrób coś więcej, pomódl się. I jeżeli ja z tym nic nie robię, jestem ospały, pozostanę bierny, to z tego nic nie wyrośnie. A Jezus mówi, jeśli za tym pójdziesz, zrobisz to, ten mały krok w wierze, zobaczysz, jak twoja wiara będzie się rozrastała. O ile tylko pozwolisz Bogu, by w tobie działał. Wiara ma w sobie Bożą energię życia. Trzeba tylko pozwolić jej działać. Ale kiedy myślę o tym ziarnie gorczycy, to, to mam jeszcze jedną myśl, że może ty patrzysz na swoje życie i mówisz, ono jest jak takie suche ziarno. Może kiedyś to było, ale dzisiaj to jest wszystko wyschnięte. Nie ma w tym Bożego życia. Już się nie modlę tak jak kiedyś. Jakoś mnie to nawet tak nie pociąga. Albo myślę sobie, kim ja jestem? Jestem grzeszny człowiek, słaby. A Bóg mówi, ja gdy widzę ziarno, widzę w tym ogromny potencjał. Bo wystarczy, gdy to ziarno maleńkie, wysuszone, damy tam, gdzie jest woda, gdzie jest trochę światła, okazuje się, że ono zaczyna żyć, zaczyna kiełkować i rośnie tak szybko, że zadziwia wszystkich. Wiara to jest pokorna ufność w moc Pana Boga. Nie chodzi o to, by mieć wiarę wielką, ale by pozwolić Bogu działać przez moją małą wiarę. Jezus mówi, wystarczy ci to, co masz. Przypomnij sobie cud rozmnożenia chlebów. Kiedy Jezus wziął pięć chlebów, dwie ryby, a miał pięć tysięcy ludzi, wziął maleńkie i z tego się nakarmili wszyscy, jeszcze pozostało. Więc Jezus mówi nam dzisiaj w tę niedzielę, jeszcze bardziej mi ufaj.
Potrzebujemy tylko odrobiny zaufania, aby wyzwolić ogromną moc, jaka jest w Bogu. A jeżeli usłużysz już komuś, jeżeli kochasz, jeżeli jesteś gotowy do przebaczania, to nie dlatego, że ty jesteś taki super człowiek, ale dlatego, że Bóg działa w tobie. I dlatego usłyszeliśmy dzisiaj dalej to, co mówi Jezus: słudzy nieużyteczni jesteśmy. I to nie dlatego, żebyśmy myśleli o sobie, że ja to jestem takie nic, bo jeżeli tak będziesz myślał, to jest grzeszne myślenie, bo ty nie jesteś nic. Jesteś cenny i cenna w oczach Boga. Ale Pan nie chce, żebyśmy poszli w pychę, że ja to jestem już taki wspaniały, osiągnąłem wszystko sam. Bóg zrobił to przeze mnie. Bóg to we mnie uczynił. Maryja mówi, wielkie rzeczy mi Pan uczynił. Bycie nieużytecznym sługą znaczy, Panie, zrobiłem to, co należało, ale cała chwała niech będzie Tobie, a nie dla mnie. To uczy pokory bez poniżania siebie, wdzięczności bez wywyższania się. Gdy wiara działa, łatwo myśleć, ja mam moc. A Jezus mówi, nie zapomnij, kto ci dał tę moc. Pokora chroni przed pychą i czyni to, że błogosławieństwo Boże trwa. Jak patrzę na swoje uczynki? Czy myślę, Bóg będzie zadowolony, bo coś Mu dałem, zrobiłem to dla Niego, przyszedłem do kościoła, odmówiłem nowennę, różaniec, ale Bóg się będzie cieszył. Czy myślę raczej, dziękuję Ci, Panie, że mogłem być z Tobą, że zaprosiła mnie do tego Twoja łaska. Nie, że ja coś robię dla Boga, bo tak szczerze, Bóg od nas nic nie potrzebuje. My przez to, co czynimy, odpowiadamy na Jego łaskę, na Jego miłość. Wielu ludzi myśli, że Bóg jest im coś winien. Skoro usłużyłem Bogu, skoro się modlę, to Pan Bóg winien mi dać coś w zamian. Panie, usłużyłem Tobie cały dzień, czy nie należy mi się coś od Ciebie? A Jezus mówi, już was nie nazywam sługami, ale nazwałem was przyjaciółmi. Nie chodzi o to, żebyście robili coś dla mnie jako słudzy czy niewolnicy, ale chodzi o relacje przyjaźni. O tym jest cała ta dzisiejsza Ewangelia.
Dlatego powie nam, że wykonaliśmy to, co powinniśmy. To wszystko zmienia. Bóg nie szuka niewolników. Bóg we mnie i w tobie szuka swojego przyjaciela. I to nie takiego, który robi coś dla zapłaty, że ja przyjdę, modlę się, co ja z tego będę miał. Ale takiego, który przyjdzie dla Boga, dla samego Boga, żeby przy Nim być, aby ufać Jego sercu. Wiara jest wyzwoleniem się z egoizmu, z takiej kalkulacji, z myślenia o zasługach. Gdy patrzę na chrześcijaństwo dzisiaj, nawet na katolicyzm, myślę, ile jest w tym magi- magicznego myślenia, takiej magii. Znaleźliśmy nowennę, najwspanialszą, która najlepiej działa i Bóg już musi się ugiąć. Wykręcam rękę Bogu, musisz, bo ja odprawiłem to czy tamto. A Bóg mówi, dzieci, wy jeszcze nic nie rozumiecie. Ja chcę wam dawać za darmo, ale chcę, byście się uczyli mi ufać i ze mną być. To magia mówi, receptę zrób tak i tak i tak i to wtedy zacznie działać. Pomyśl, ile masz magicznego myślenia w patrzeniu na Pana Boga. Czy my nie daliśmy się jakoś trochę w to zapętlić? I jeśli tak jest, to Bóg mówi, możesz odpuścić to myślenie. I wiem, że wielu odetchnie z ulgą. Wiara to nie próba, to nie próba udowodnienia Bogu czegokolwiek, ale to zaufanie miłości Boga, Jego planowi. To poddanie się zamysłowi Boga, by naprawdę móc żyć nie po swojemu, ale po Bożemu. Słowo Boże powie mocno, bez wiary nie można podobać się Bogu. Nie dlatego, że On tego wymaga, ale dlatego, że bez wiary my nie umiemy przyjąć mi- miłości Boga, a tylko zaufanie otwiera serce. Dlatego Jezus mówi, jesteśmy nieużytecznymi sługami. Zrobiliśmy to, co należało. I to nie jest wcale lekceważenie. To jest świadomość. To, co robiłem dobrego, to Ty, Panie, uczyniłeś przeze mnie.
Nie ilość wiary porusza góry, ale relacja z Bogiem, który ma moc. Teresa Wielka mówiła: ja i Pan Bóg stanowimy większość. Choć sama wiedziała, że ma małą wiarę i że jest, i że jest krucha. A Jezus powie: beze mnie nic nie możecie uczynić, ale z Nim możecie wszystko. Przenosić góry, przesadzać morwy, nawet wyjść do bliźniego z przebaczeniem siedemdziesiąt siedem razy. Sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Ten, kto ufa, naprawdę żyje. Bo wiara nie jest ciężarem, ale drogą do przyjaźni z Bogiem. Panie Jezu, przymnóż mi dzisiaj wiary, nie takiej wielkiej, ale prawdziwej i pokornej, która ufa Tobie nawet wtedy, kiedy nie rozumiem moich dróg życia. Dziękuję, że nie żądasz ode mnie doskonałości, ale zapraszasz mnie do relacji. Dziękuję, że wystarczy Tobie odrobina zaufania, byś Ty mógł działać we mnie z całą swoją mocą. Ucz mnie wiary, która żyje, która nie stoi w miejscu, ale się rozwija. Niech to, co dzisiaj usłyszałem, rośnie w moim sercu. Niech będzie tylko, niech nie będzie tylko jakimiś emocjami. Daj mi wiarę, która przebacza, która potrafi usłużyć bez oczekiwania zapłaty, która kocha, bo Ty pierwszy ukochałeś. Niech we wszystkim, co dzisiaj zrobię, będzie Twoja łaska, działanie Twoje, Twoja moc. Niech moje serce stanie się miejscem, gdzie ziarno Twoje dojrzewa. O to Cię, Jezu, prosimy. Amen.